Nie wszyscy o tym wiedzą, ale można spaprać szycie. I teraz tak, nie wiem, jak wygląda przy cesarce, bo nie miałam nigdy, ale wiem, jak to wygląda przy porodzie naturalnym. Jak jest nacięcie czy pęknięcie i jest szycie. Szycie może być za mocno zaciągnięte, przez co może być stan zapalny się zrobić. No i niestety ja tego doświadczyłam. Myślałam, że po prostu tak ma być, bo nie mogłam siedzieć na 4 literach i że to tak ma wyglądać, no że to przecież to jest normalne, po prostu mam niski próg bólu i dlatego mi tak boli. Nie, okazało się ostatni dzień przed wypisaniem nas ze szpitala, a my byliśmy tydzień z Kacprem. I no, okazało się, że mam ten stan zapalny i trzeba wdrożyć antybiotyk jednak, więc tak, bądźcie uważne bardzo i słuchajcie bardzo swojego ciała i wszystko zgłaszajcie, co Wam dolega. Lepiej, żeby Wam powiedzieli, wytłumaczyli, że coś jest normalne, niż żebyście ominęły coś, po prostu nie zauważyły, bo nie wiecie. Lepiej, naprawdę lepiej dopytywać, niż żyć w niewiedzy i nie daj Boże sobie jakichś problemów narobić. Czy teraz zwracam większą uwagę na to, co się dzieje z moim ciałem i szycie jakiekolwiek, czy operacyjne, czy takie po porodzie? Zdecydowanie tak.